pięć Sąsiad, jedziemy na obóz.
Już sąsiad, jestem spakowany.
pięć Dobrze, pojazd zatankowany i sprawny. pięć No to co sąsiad, dawaj jedziemy na obóz.
Jak to się stało, że mi ciebie
pięć Sąsiad, co ty włączasz za muzykę?
pięć Okej sąsiad, posłuchamy i jedziemy. pięć No sąsiad, jesteśmy na miejscu.
pięć Sąsiad, rozbijamy obóz. pięć Sąsiad, stój, to nie jest Lego Indiana Jones dwa, że możesz rozwalać.
pięć Okej sąsiad, rozpalimy ognisko i namiot postawimy.
pięć Sąsiad, niedługo noc, musimy znaleźć jedzenie w lesie. Jabłka są na drzewie, sąsiad, zbieramy. pięć No zrobimy sobie ciasto z jabłek.
pięć To ma być ciasto sąsiad.
pięć No sąsiad, noc jest, idziemy na namiot. pięć Sąsiad, co to za dziwny stwór?
pięć Sąsiad, daj spokój, ten stwór nas nie dopadnie.
pięć Sąsiad, o nie, znalazł nas. Czekacie, jeszcze nie koniec, pojawił się błąd w Imgur taki, niektóre posty nie są prawidłowo wyświetlane na profilach Imgurian, więc powodzenia z tym błędem w Imgur. Ok, a teraz koniec.